Nie wiem jak Ty, ale ja bardzo, bardzo kocham zwierzęta, szczególnie pieski. Dlatego dzisiejszy film jest dla mnie bardzo fajny i przynosi mi jego kręcenie dużo radości, bo będziemy uczyli się o chińskich zwierzętach. Nauczymy się, jak zwierzęta nazywać i poznamy zwierzęta wchodzące w skład chińskiego zodiaku. Opowiem Ci także legendę związaną z chińskim zodiakiem, no i przedstawię Ci jeszcze jedno dodatkowe zwierzę, które nie trafiło do chińskiego zodiaku i powiem Ci dlaczego. Jeśli jeszcze się nie znamy, to cześć, jestem Basia, jestem magistrem sinologii i nauczam tutaj w przyjemny i efektywny sposób języka chińskiego. Jeśli jeszcze nie jesteś w LangLang Fam, to koniecznie zasubskrybuj mój kanał i zostań na dłużej, żeby nie przegapić żadnego nowego filmu. Zaczniemy sobie od legendy o chińskim zodiaku.
Istnieje wiele wersji opowieści o powstaniu chińskiego zodiaku. Według jednej z nich to jadeitowy cesarz ogłosił wielki wyścig zwierząt z okazji swoich urodzin, aby ustalić porządek znaków zodiaku. Inna wersja przypisuje tę inicjatywę Buddzie. Mimo drobnych różnic, obie historie opowiadają o tym samym wydarzeniu. Zgodnie z legendą, dwanaście zwierząt wzięło udział w wyścigu, którego celem było stworzenie systemu odmierzania czasu dla ludzi. Zwierzęta musiały przeprawić się przez szeroką i rwącą rzekę, aby dotrzeć do mety na drugim brzegu. Tylko dwanaście z nich mogło zwyciężyć. Wśród uczestników byli między innymi kot i szczur, którzy choć kiedyś byli przyjaciółmi, z czasem stali się zaciekłymi wrogami. Nie byli dobrymi pływakami, ale wykazali się sprytem. Wskoczyli na grzbiet życzliwego wołu, który zgodził się przenieść ich przez rzekę. Gdy dotarli już blisko brzegu, szczur zepchnął kota do wody, by zwiększyć swoje szanse na zwycięstwo. Kot nie zdążył dotrzeć do mety i nie znalazł się w zodiaku. Od tamtej pory, jak mówi legenda, koty nienawidzą szczurów. Inna wersja historii mówi, że szczur po prostu nie powiedział kotu o wyścigu, przez co ten nie wziął w nim udziału. W końcu szczur i wół dotarli do linii mety. Tuż przed końcem wyścigu szczur zeskoczył z grzbietu wołu i jako pierwszy przekroczył metę. Wół zajął drugie miejsce, a trzecie przypadło tygrysowi, który z ogromnym wysiłkiem przepłynął przez rzekę. Zaraz potem dało się słyszeć głośne dudnienie. To królik skaczący z kamienia na kamień. Szło mu dobrze, dopóki się nie pośliznął. Na szczęście obok płynęła kłoda, której królik się uczepił i dopłynął na niej do brzegu, zajmując czwarte miejsce.
Na piątym miejscu pojawił się smok, ku zaskoczeniu wszystkich, bo przecież potrafi latać i spodziewano się, że będzie pierwszy. Smok wyjaśnił, że po drodze kilka razy zatrzymał się, by pomóc ludziom. Zauważył także królika na kłodzie i dmuchnął delikatnie, by pomóc mu dotrzeć do brzegu. Tuż za smokiem galopował koń. Jednak ukryty za jego nogą wąż nagle się pojawił, przestraszył konia i wykorzystał moment zaskoczenia, by samemu zająć szóste miejsce, spychając konia na siódmą pozycję. Następnie do brzegu dopłynęli wspólnie małpa, kogut i owca. W przeciwieństwie do innych zwierząt, te trzy współpracowały. Kogut znalazł tratwę, a małpa i owca wskoczyły na nią. Wspólnie zmagając się z nurtem i przeszkodami, dotarli do brzegu. Owca była ósma, małpa dziewiąta, a kogut dziesiąty. Na jedenastym miejscu przybył pies. Choć świetnie pływał, spóźnił się. Cesarzowi wyjaśnił, że nie mógł się oprzeć kąpieli w świeżej wodzie rzeki, która była zbyt kusząca. Kiedy jadeitowy cesarz miał już zakończyć wyścig, usłyszał chrumknięcie. To była świnia. Jej spóźnienie dało początek powiedzeniu leniwa świnka. W trakcie wyścigu poczuła głód, zatrzymała się, coś zjadła, a potem zasnęła. Po przebudzeniu dobiegła do mety jako dwunasta i ostatnia. Tak ustalono kolejność w chińskim kalendarzu księżycowym. Szczur jest pierwszy, a świnia ostatnia. Po niej cykl zaczyna się od nowa. Kalendarz ten odegrał ważną rolę w kulturze Chin i w powstaniu zodiaku. Jak myślisz, który znak chińskiego zodiaku jest moim?
Ok, przejdźmy teraz do tego, jak po chińsku nazwać zwierzęta. Porozmawiamy o właśnie zwierzętach wspomnianych w legendzie zodiaku i o jednym dodatkowym zwierzątku, które nigdy do zodiaku nie weszło. Oglądaj do końca, żeby dowiedzieć się, o jakie zwierzę chodzi. Szu, mysz, szczur. I zhi lao szu. Najczęściej, jeśli mówimy o myszce lub o szczurze, to będziemy odnosić się do nich dwuznakowo, tak? Będziemy opowiadać o tym słówku dwuznakowo, czyli lao shu. Natomiast w chińskim zodiaku znajdziesz po prostu zapis shu. Mysz, szczur to symbol inteligencji, sprytu w Chinach. Niu, krowa, wół, bawół. I tou, niu, bawół, krowa to symbol pracowitości i wytrwałości. Hu, tygrys.
I zhi lao hu. Podobnie jak mysz czy szczur, tygrys również najczęściej spotykany jest dwuznakowo. Lao hu. Tygrys symbolizuje siłę i odwagę. Tu. Królik. I zhi tuzi. Podobnie jak poprzednie słówka, jeśli chodzi o królika, także najczęściej zapiszemy go jako rzeczownik dwuznakowo. Tuzi. Miałeś, miałaś okazję jeść może te cukierki? Królik symbolizuje delikatność i szczęście. Long, smok. I tiao long. Smok to symbol władzy i potęgi, a także deszczu, który był bardzo ważny dla rolników w Chinach, którzy obawiali się suszy. Sze, wąż. I tiao sze. Jeśli oglądasz ten filmik w dwa tysiące dwudziestym piątym roku, to właśnie jest rok węża. Wąż symbolizuje mądrość i intuicję. Ma, koń. I pi ma. Koń to symbol energii, wolności. Yang, owca, koza. I zhi yang lub i tou yang. Owca to symbol spokoju i harmonii. Hou, małpa. I zhi houzi, jedna małpa. Małpa to symbol sprytu i zabawy. Ji, kogut, kurczak. I zhi ji. Kogut to symbol ambicji i czujności. Gou, pies. I zhi gou lub i tiao gou. Pies to symbol wierności, lojalności. Czasami niektórym myli się wymowa psa. Ja zawsze tłumaczę to uczniom tak, że jeżeli ma się psa, go, no to trzeba z nim na spacery go, go, go kilka razy dziennie, prawda? Można sobie skojarzyć to z angielskim słowem iść. Dlatego e, łatwiej jest zapamiętać wymowę właśnie słowa pies, czyli go. Zhu, świnia. I tou zhu. Świnia to symbol bogactwa, dobrobytu. Fun fact, moim znakiem chińskiego zodiaku jest właśnie świnia. Trzynaste zwierzątko, o którym Ci opowiem, to kot. On nie trafił nigdy do chińskiego zodiaku. Legenda głosi, że szczur zepchnął go do wody i kot nigdy nie dotarł na drugi brzeg rzeki. E, klasyfikatorem do kota będzie zhi, czyli i zhi mao, a jeden kot. Jeśli chodzi o symbolikę kota, to nie bez kozery ma on tutaj miejsce trzynaste, no bo nawet w naszej kulturze symbolizuje on przecież pech. Co do samych klasyfikatorów, które wymieniłam w dzisiejszym filmie, zauważ, że wiele zwierząt ma klasyfikator zhi.
Jeśli chodzi o ten klasyfikator, to jest to klucz usta, kou, i ma takie dwie nóżki. Możesz sobie skojarzyć to tak, że nasze domowe zwierzęta to trochę takie usta na nóżkach. One czekają, aż się im coś tam rzuci, prawda, żeby mogły sobie zjeść. Także takim bezpiecznym klasyfikatorem do zwierząt jest właśnie zhi. Do niektórych zwierząt kopytnych, jak na przykład do świnek czy do krówek, stosujemy sobie klasyfikator tou, czyli liczymy je jakby na głowy. Natomiast jedynym takim dziwacznym klasyfikatorem jest pi, które wygląda trochę jak taka dziwna czwórka i ten klasyfikator jest do koni. Jest jeszcze jeden klasyfikator, o którym wspomniałam. To jest klasyfikator do rzeczy długich i cienkich. Jest to tiao. Jego stosowaliśmy do smoka, do węża, ale tiao możemy też stosować do psa. Ja sobie skojarzyłam to tak, że ogony niektórych piesków są długie i cienkie, dlatego mamy właśnie klasyfikator tiao. Które zwierzę jest Twoim ulubionym? Daj znać, zapisując je w komentarzu, koniecznie po chińsku. Daj też znać, jakiego znaku chińskiego zodiaku jesteś. Możesz to wszystko sobie wygooglać. Też zostaw mi to w komentarzu. Mam nadzieję, że dzisiejszy film okazał się dla Ciebie przydatny. Koniecznie zasubskrybuj mój kanał, żeby nie przegapić moich innych filmów. A jeśli chcesz się uczyć chińskiego od zera, to również dołącz za darmo do mojego newslettera. Link znajdziesz w opisie filmu. No i zapraszam Cię serdecznie do mojego kursu od zera do H S K dwa. Chiński Start. Mam nadzieję, że zobaczymy się na pokładzie na comiesięcznych grupowych konsultacjach dla kursantów. Życzę Ci pięknego, pięknego dnia. Do zobaczenia w następnym filmie. 谢谢你，再见。